Usługa Zgłoś pracownika na szkolenie to prosta i wygodna funkcja, dzięki której możecie Państwo zgłosić pracowników swojej firmy, którzy potrzebują przejść szkolenie z zakresu bezpieczeństwa i higieny pracy. Dużym atutem szkoleń internetowych B H P dla pracodawców i pracowników jest możliwość nauki w wybranym czasie oraz dowolnym miejscu, na przykład w domowym zaciszu, bez konieczności tłoczenia się w salach wykładowych. Zgłaszają nam Państwo chęć przeszkolenia pracowników, zostawiając nam swój adres e-mail. Wyślemy na niego szczegółowe informacje o usłudze. Macie Państwo teraz dostęp do specjalnie przygotowanego formularza. Zostawiacie w nim Państwo dane swojej firmy niezbędne do zawarcia umowy, a przede wszystkim zgłaszacie pracowników, którzy mają zostać przeszkoleni. Na końcu formularza znajdziecie Państwo link do regulaminu oraz zasad przetwarzania danych osobowych. Przed wysłaniem formularza prosimy o kliknięcie w link i zapoznanie się z tymi zasadami. Na tej stronie znajdują się również informacje dotyczące współpracy, jednakże opisane bardziej szczegółowo oraz wyjaśniające kwestie formalno-prawne. Po zapoznaniu się z zasadami realizacji usługi oraz przetwarzania danych osobowych, wracacie Państwo do formularza Zgłoś pracownika na szkolenie, potwierdzacie i akceptujecie te zasady, a następnie klikacie Wyślij. W ciągu kilku dni skontaktuje się z Wami nasz partner, specjalista do spraw B H P, który przedstawi szczegółową ofertę i zasady dalszej współpracy. Jeśli mają Państwo do nas dodatkowe pytania, prosimy o kontakt z Biurem Obsługi Klienta poprzez maila bok małpa szkolenia myślnik b h p dwadzieścia cztery kropka p l lub kontakt poprzez formularz kontaktowy.